Eee, Dedamiachu! Kurwa, no zostawiłeś mnie!
Gdzie oni są?
Nie wiem, na S W gdzieś.
Na dachu kampi.
Nie dawaj oliwki, ona ma trzynaście lat. Wiem, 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 że tyle ma rudy. Wiem dlatego, bo do niej piszesz cały czas. Mogłem się tego spodziewać.
Auto jakieś.
Auto na mnie.
Kurwa, nie mam naboi do niczego.
Ja mam verticala, ja to zrobiłem z levera, tylko nie mam śruby.
Ty, nade mną jest chłop!
Ej, full zboksowałem, Jachu, podejdziesz?
Idę.
Dosłownie full.
Jest tam.
Dawaj, dawaj.
Ej, ja nie mam maców, kurwa!
Chciałeś dobiję?
Boksuję.
Dawaj, jest tam.
Ja miałem chyba z dziesięć H P.
No miałeś, miałeś, właśnie podnosi.
Nie zwróciłem.
Gucio!
O, flopera tu masz.
Ja mam kurwa rybkę.
Blue, blue pump. Ja, ja sobie robię levera.
Ja chcę pumpa.
Tu masz.
Kurwa! No chłop krowo mi było go słychać!
Yeah.
No ja pierdolę, ja mam takiego pecha w tej grze, że to jest chuj!
Padli.
No ja pierdolę, skąd on się tu wziął? Ja pierdolę, no dlaczego we mnie?
Masz tu pojechał.
Ale
No pierdolę to! No uleczcie mnie!
Chyba mnie jeszcze. trzydzieści.
Pierdolona gra!
Ja.
No nie mogę.
Chłopiec na działku, kilofuję go, kurwa.
Kilofuj.
Padam. Pomocy. O.
Kurwa! To działa.